Także witamy w kolejnym odcinku, tym razem to jest Onix Spotlight, czyli nowy event, który trwa godzinę. Ja tu mam klucze, które muszę sprzedać, które muszę schować.
Ej, Oniksy są.
Onix respi się przez tą godzinę częściej, może być w wersji Shiny, bardzo dobrze, bo jest idealnie pod PvP na Rose Cup. Pierwszy Onix kliknięty jest zwykły, ale łapiemy go szybko na triku, bo potrzebujemy Onixa 0, 14, 15 na PvP. Kolejny Onix wyskoczył mi z Incensa, klikamy go szybko. Też jest zwykły. Też łapiemy szybko na triku. I tu Onix Shiny. Mamy Shiny Onixa, trzeci kliknięty jest Shiny, srebrny Pineapple. Na triku go łapię. I zaraz zobaczymy, czy go złapałem. Tak, jest złapany. Szybki Aparise. No jest taki sobie. Także lecimy dalej, przebitki i łapiemy, bo mamy tylko godzinę, trzeba tego dużo nałapać pod PvP i na trady.
Like spinning in a 644. I'ma teleport, might vanish. Word the booyah.
Hop, siup, mamy parę shiny checków, aż dwa. Jeden jest zwykły, a drugi to jest chyba ten sam. Ale wiecie, lewa ręka, rękawiczki, nie. Dwa kliknęliśmy różne, mi się wydaje. Ale jeszcze się upewnimy. I ten też jest zwykły, lecimy dalej, bo to jednak jest tylko godzina.
I'ma wake up, do damage. Join number 7, 6, 4 though. Working on nothing more though. I'ma wake up, do damage. Join number 7, 6, 4 though. Working on nothing more though. You see the drip, yeah, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus.
Pół godziny za nami, parę czeków zrobionych, teraz idziemy po kolejne dwa Oniksy. Tylko najgorszy problem jest taki, że zaczęło kurwa padać. Tu jest pierwszy do kliknięcia i jest zwykły. I go trzeba szybko złapać. Lewą ręką z trikiem na brzuszku. Kto ogląda, to zna trik na brzuszek. Gdzieś tu zaraz powinien być jeszcze drugi egzemplarz.
Uważaj samochód.
A potem musimy się cofnąć, żeby znaleźć kolejny egzemplarz. No bo to nie jest Community Day, tak? Nie spodziewałem się raczej, że tego będzie nie wiadomo, nie wiadomo ile, tylko że trzeba będzie raczej pochodzić właśnie od jednego do drugiego, poszukać ich. No i właśnie to robimy, ogólnie drugi raz przez Ogarną przechodzimy. No bo się tutaj pory spiły, wyskoczyły na nearby'u, dlatego po nie tu idziemy. Ogólnie mam nadzieję, że jest kolejny. Nie jest shiny. Ogólnie mam nadzieję, że aparat mi wytrzyma te warunki atmosferyczne. To mi się w ogóle nie podoba. A gdzie jest kolejny? Do tyłu czy do przodu? Do tyłu. Także jak znajdziemy kolejnego albo dwa kolejne, to się zobaczymy na nagraniu. A ja po prostu aparat będę chował przed deszczem. Uwaga, mam parasolkę. A IP to już będę sobie sprawdzał w domu, nie ma co. Ważne, że jeden szaniek wpadł, także kolejny do kolekcji.
Także ostatnie, można powiedzieć, już minuty eventu. Nie jest shiny. Musimy go złapać. Nawet pod PvP nie jest ok, bo jest po prostu za duży CP. I po ewolucji w Steelixa będzie powyżej 1500 CP. Udało nam się złapać jedną ciekawą opcję, jeżeli chodzi o jeżeli chodzi o Steelixa na PvP. 1, 15, 15, więc on jeszcze jakiś taki może być nawet spoko. Sprawdźmy, że ten miał jest shiny. Nie jest, ja go nie łapię. Bo tu gdzieś zaraz jest kolejny Onix. Tego Grimera jeszcze nie sprawdzałem, może będzie shiny Grimer.
Na tym Grimerze ja mam Onixa, ale nie wiem, czy ty też, czy to jest Incense.
Też nie. To musi być Incense. Ja mam Onixa tu, gdzie był na Nearby'u. Też jest zwykły. I też jest CP spoko, znaczy też. Tym razem jest CP spoko. Ciekawe, jakie są staty. Zaraz zobaczymy, co my tu mamy. Co my tu mamy, co my tu mamy? Mamy hulajnogę na środku zostawioną przez jakiegoś dzbana. Zobaczycie, jak przejdziemy. Ją pewnie za mną. Sprawdźmy jego Apariza. No nie jest ani do PvP, ani do niczego nie jest. Czy coś tu jeszcze jest? Wurmple może być shiny, ale nie jest i zobaczymy się pewnie na jakimś może czymś jeszcze na podsumowaniu. Na tym, co dzisiaj dobrego będę jadł.
Throw shade, that's a no, no, no. Go high, go low, low, low. Like spinning in a 644. I might teleport, might vanish. Where the booyah is a flex. Not human, I am from another planet. I might teleport, might vanish. Where the booyah is a flex. Not human, I am from another planet. I might teleport, might vanish. Where the booyah is a flex. Not human, I am from another planet. I might teleport, might vanish.
I ostatnie minuty, dosłownie ostatnie minuty, mamy tutaj jeszcze Onixa i jest zwykły. Idziemy dalej, prosto przez szeroką, może coś znajdziemy. Ogólnie to idziemy już do samochodu i lecimy dzisiaj na pyszne papu.
Przy Fahrenheitie jest 9,8.
Co?
Przy Fahrenheitie jest 9,8.
IV.
Tak.
Ale tego IV do rajdów. No i po co mnie to?
Tak, chyba tak.
Mam setki. Nawet dwie. No, także ten jest zapany. Idziemy, idziemy. Gdzieś tu na Nearby'u jakiś jest. Czy coś się pojawi, czy nie, zobaczymy.
Do PvP!
Potem... Gdzie?
Fahrenheit.
A gdzie jest Fahrenheit?
Na długiej.
No ale to nie zdąży, 2 minuty zostały. Ja nie będę biegał, trudno się mówi. No ja wybrałem inną trasę i żałuję. No nie zdążę pod Fahrenheita, nie ma szans. Jestem na szerokiej, ty musiał przez Świętego Ducha, przez Ogarną, Chlebnicką i dopiero jest długa. Nie, nie ma szans. Bym musiał biegać, a ja nie pobiegnę. Także myślę, że to było na tyle. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Dajcie znać w komentarzach, czy wam się taki event podoba w ogóle.
Ja uważam, że taki event jest spoko i niech to wprowadzą cyklicznie co miesiąc, tak jak, albo nawet raz na tydzień, jak Raid Hour.
No spoko.
To było spoko. Także do zobaczenia, cześć. A nie, czekaj, jeszcze Onix. Jeszcze jeden. I jest zwykły, cześć.
Like spinning in the 644. No brakes, we go, go, go. Throw shade, that's a no, no, no. Go high, go low, low, low. Like spinning in the 644.